Słuchajcie, witam Was serdecznie na czwartej edycji Żuławskiej Ligi Spinningowej. <clears throat> Powiedzcie mi, czy każdy ma aplikację? No i losujemy kolejność, co 15 sekund po prostu wychodzicie i punkt siódma, zaczynamy, nie zaczynamy wcześniej, także jak będziecie nas będą wcześniej, to po prostu te 15 minut trzeba odczekać. Czy są jakieś pytania?
Tak.
Dobra, proszę o chwilę uwagi. Tak. Dobra, okej. No i co? Chciałbym podziękować Wam serdecznie za udział w czwartej edycji, cicho, w czwartej edycji Żuławskiej Ligi Spinningowej. Sponsorem dzisiejszego wydarzenia, głównym sponsorem dzisiejszego wydarzenia była firma Mistral, sponsorzy dodatkowi to firma Relax Lures, Woblery Siek, Realistic Shad Matusiak, Zastawa Bites i Royal Bites. I tak, mamy ze sobą przedstawiciela jednej firmy Mistral, także Łukasz wręczy wszystkie nagrody. Łukasz, zapraszam. No już zapraszam tutaj, no. Dobra, więc teraz tak, zaczniemy od tych dwóch nagród za największe ryby. Czyli tak, największego okonia dzisiaj złowił Figo Fago. Okoń nieduży, bo 27,3, ale największy, więc Łukasz, zapraszam. Masz to ostatnie i to.
Gratulacje wielkie.
Dzięki bardzo. Łukasz, ale zostań z nami do wspólnego zdjęcia. Największą rybę zawodów złowił Marcin 100. Szczupak 75,5 cm. Zapraszamy, Marcinie. Teraz masz to, to i to.
Gratulacje wielkie, proszę. Sikato Prozander, będziesz łowił sandacze teraz pięknie. Proszę.
Gratulacje. Dobra, stańcie tam z boku. Trochę mamy mało miejsca. I teraz tak, pierwsza trójka zawodów. Trzecie miejsce Jorgus 1984. Zapraszamy. Brawo, brawo, brawo. To i to. I to.
Wielkie gratulacje. Dzięki. Trzymam.
Oj, wypadło, dzięki. Zapraszam tam do całej reszty. Drugie miejsce Daniel 6140. Zapraszamy. To jest to wszystko? Tak, to całość.
Ale masz nagród, zobacz, bomba.
Plus.
Tak, rewelacja, tak. Proszę. Wielkie gratulacje. Fajny kijeczek do testowania. Fajnie. Dzięki bardzo.
Gratulacje, zapraszam Daniel, Daniel, Daniel z nagrodami tutaj, tutaj, tutaj. I pierwsze miejsce Marcin 100. Zapraszamy ponownie.
Witam.
Cała reszta dla Ciebie. O, czekajcie, usunę.
Na początek coś pięknego, czyli puchar Mistrala. Proszę.
Najlepsza wędeczka z Mistrala, Sikato Pro Jigger. Zobacz, jak fajnie zapakowana. W tubie, wysoka seria, naprawdę super kijeczek. 1,9 grama będzie służył. No i tutaj pełno, zobacz, fantów. Proszę. Wielkie gratulacje.
Dobra.
Warto przyjeżdżać, tak? Warto.
Gratulacje. Gratulacje. Jeszcze chwilę, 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 chwilę. Do wieczora będzie ta punktacja generalna, tak? Ona będzie w wydarzeniu tym finałowym, więc tam sobie zaobserwować, zobaczyć, kto w tej 25 się zmieścił. Dostaniecie maila, tydzień czekamy, jak nie będzie płatności, to lecą następne osoby, więc osoby spoza 25 też nie obserwują, bo może się zdarzyć, że na przykład 26, 7, 8, 9, 30 też będzie brało udział w finale.